Co to ja miałem dzisiaj zrobić? A, już wiem. Trzeba iść na rower w końcu. Jeszcze w tym roku na żadnej dłuższej wycieczce nie byłem. Chcę przejechać ze Szczecina do Gryfic przez Goleniów i Golczewo. Tak jest plan na dzisiaj. Nocleg dzisiaj w Gryficach, w jakimś tam motelu. A jutro z Gryfic przez Gościno, Karlino i do Białogardu. A, i jeszcze chcę przejechać przez Rymań. Zobaczyć słynny instrybutor. Także planuję jutro powrót pociągiem w godzinach wieczornych z Białogardu. Pozdro. Czerwcówka rozpoczęta, proszę Państwa. Pierwsza dłuższa wyprawa w tym roku. No i dosyć późno zaczynam takie przygody. Ale jak to mówią, lepiej późno niż wcale. Mam nadzieję, że w czerwcu uda się kilka takich wypadów kilkudniowych rowerowych zrobić. No dobra, 3 km za mną. A więc jeszcze tylko 177 km. Damy radę. Zaraz skręcam w lewo i będę jechać wałem wzdłuż Jeziora Dąbie. I tutaj w lewo skręt w ulicę Jeziorną. No jeszcze kawałeczek i już będę nad wodą, proszę Państwa. Piękna pogoda się zapowiada dzisiaj, chociaż jest troszkę chłodno, jakieś 15 stopni. Tak koło 20 może dzisiaj będzie później. Mamy 2 czerwca, godzina 9:00. I właśnie mi się przypomniało, jak tędy jechałem zimą. Tutaj wam puszczę fragment z tamtego vloga. On był nagrywany bodajże 1,5 roku temu.
No więc za mną pierwsze 6 km. Jak widzicie, jest tutaj przepięknie, rewelacyjnie. To był strzał w dziesiątkę, żeby się tutaj dzisiaj wybrać na taką pierwszą wycieczkę w tym roku. Traktuję to jako taki sprawdzian kondycji i mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem, że stan zdrowia pozwoli na to, żeby pokonać taki dystans. A przypomnę, że planuję około 180 km w 2 dni. Do zobaczenia później. Jadę w kierunku Czarnej Łąki. Do Czarnej Łąki mam jakieś 10 km z tego miejsca, więc już nie tak daleko. Następnie jadę do Lubczyny, którą już odwiedzałem wiele razy. I z Lubczyny pojadę sobie ścieżką rowerową w kierunku Goleniowa. Co ciekawe, w Goleniowie z kamerą jeszcze nie byłem, więc pojeżdżę sobie tam trochę po mieście, żeby uwiecznić jakieś największe atrakcje tego miasta. No a dalej to już będę kombinować, jak się dostać do Golczewa. Ahoj przygodo. A nie, przepraszam. Ahoj antyprzygodo. Tutaj ta droga prowadzi takimi zakrętami. Zobaczcie tutaj, jaki jest zakręt, niemal o 90 stopni w prawo. I zaraz będzie kolejny podobny zakręt w lewo. Także bardzo, bardzo malownicza trasa tutaj się znajduje. 8 kilometr trasy. Robi się troszkę cieplej, natomiast przeszkadza trochę ten wiatr, który wieje mi prosto w twarz. O, przede mną pierwszy rowerzysta.
Nie wiem, czy coś widać, ale na liczniku 13 km. Coś wam pokażę. Tam o, po drugiej stronie jest Szczecin. Widać tutaj dźwigi na stoczni, Radisson, Hansa Tower, Katedra i Wały Chrobrego między innymi. No, a ja lecę jeszcze parę kilometrów tą ścieżką i dojadę zaraz do Lubczyny. A potem chyba będę jechał już asfaltówką. Do zobaczenia później. Okej. Lubczyna 7, Stepnica 38. Jadę do Lubczyny 7 km. 16 km na liczniku, a więc jeszcze około 6 zostało mi do Lubczyny. Jeszcze 163 do końca. No jest drugi checkpoint. Ja też tak umiem bez trzymanki i się nie chwalę. Wyjazd z Lubczyny w kierunku Goleniowa. Z tego co pamiętam, to Goleniowa można dojechać tą właśnie rowerówką, co teraz jadę. Jeszcze jakieś 12 km tam mam. Przede mną jakieś dwie babcie mnie wyprzedziły, ale one na elektrykach były, więc wstydu nie ma. Już myślałem, że z moją kondycją jest aż tak fatalnie.
29 km trasy, także przede mną jeszcze jakieś 70 do Gryfic. Znajduję się w okolicy Łozienicy, gdzie znajduje się Goleniowski Park Przemysłowy, czyli obszar, gdzie znajduje się wiele różnych firm. No to sru! No i cyk, dojechałem do Goleniowa. 32 km na liczniku. Jest dobrze, jest dobrze. Kierunek Golczewo. 40 parę kilometrów mam aż do Golczewa, więc pewnie się będzie dużo działo po drodze. Oj, będzie się działo. Struga Marszewska. Tak wygląda wyjazd z Goleniowa w kierunku Golczewa. Póki co jedzie się dobrze, ale ten wiatr mnie hamuje, kurczę, bo wieje mi dalej prosto w twarz. Jakieś rondko. Trzeci zjazd. Na Maszewo to nie. Nie wiem, czy to tutaj. Też nie tutaj.
No jednak musiałem tutaj odbić na te płyty, a za mną już 40 km. Także już jest dobry wynik. Oho, zaczyna się. Ale bardzo miły pan traktorzysta zjechał mi. 250 metrów, skręt w lewo na jakąś leśną ścieżynkę. No i już jestem w lesie. To jest prawdopodobnie część Puszczy Goleniowskiej. Przepraszam. O kurde. Tu już coraz gorzej. Pozdro. A ja jestem już parę kilometrów za Goleniowem. Na takich terenach tutaj leśnych. No jest bardzo przyjemnie. Na niebie ani jednej chmurki. I zrobiłem sobie krótki postój na 42 kilometrze na wafelka z Biedronki.
Biedronka to ponad 600 sklepów, więc nie odchodząc daleko od domu, dostaniesz wszystko, czego potrzebujesz po atrakcyjnych cenach.
O, dobre. Po tym to ja już będę latać. 46 kilometr trasy, więc już prawie jestem w połowie. A po mojej lewej stronie, gdzieś tam w oddali, znajduje się rezerwat Żółwia Błoć. No nie wiadomo, co to Niewiadowo. Trasa turystyczna Moracz Babigoszcz. A to ci dopiero niespodzianka. To ja na ten Moracz jadę. Na Moracz. A do Golczewa zostało mi jakieś 25 km. Więc myślę, że tak koło 15 powinienem tam być na spokojnie. Dobry czas mam, dobry czas. A tutaj, proszę Państwa, sklep z kiblami przy ulicy. Kible i umywalki, masakra. <laughs> Ale nie będę tutaj korzystać z nich. Wolę pod drzewkiem.
A few moments later.
Jeszcze 42 km. Jest git. Żychliwko. Nie, Żychlikowo. O kurde. Ja już czytać nie potrafię. Jakiś kosmos. Tam było Świętoszewo, a tu jest Świętoszewko. No i to koniec Świętoszewka. Za 30 metrów skręt w prawo. Czyli tutaj, na Czarnogłowy. Kurczę, gdzie ja w ogóle jestem? Masakra jakaś. Kajo jest. Kici, kici, kici. Kici, kici, kici. Zero reakcji na kici, kici. O, jak dobrze, jest dobra miejscówka. Ale tam chyba będzie lepiej, bo w słońcu. Jest zimno, więc wolę w słońcu sobie posiedzieć. O, jak dobrze, zrobić sobie przerwę. W końcu jakąś ławkę znalazłem. Pora na drugiego wafelka z Biedroneczki.
Jakie to szczęście, że Biedronka jest tak blisko.
Codziennie niskie ceny.
A ja właśnie mam na liczniku 68 km. Minąłem wieś o nazwie Buk. A ten czerwony szlak, którym teraz jadę, to tak zwany leśny szlak golczewski, którym, jak widać, nikt poza mną nie jeździ.
Leśny szlak golczewski, ciąg dalszy. Kolejna ciekawostka. Wiatrak holenderski. Zostało po nim coś takiego. Czyli taki wiatrak bez śmigieł. No jest, kolejny checkpoint zaliczony. Golczewo, proszę Państwa. 3/4 drogi za mną. Adios, Golczewo. No kamień z serca, że to Sosnowice, a nie Sosnowiec. Uff, całe szczęście. A cóż to za wynalazek? Butelka popełniła samobójstwo. No czegoś takiego to jeszcze nie widziałem. Ostatnie 15 km. No i oczywiście ostatni fragment musi być po piasku. To jest już tradycja. Końcowy etap zawsze musi być najtrudniejszy. Widzę kota albo lisa. To jest lis. Uciekł. No, szkoda. Kołomąć. No dobra. Jeszcze 7 km do Gryfic. Masakra. Już po prostu tak nie mam sił. No niestety, wyszedł absolutny brak formy w moim wykonaniu. Kołomąć mnie wyjaśnił.
Jeszcze jakieś Jabłonowo. Ale że jak to? Pozostało 100 metrów. Gdzie to jest? Ty, no gdzie to jest? Cholera. Chyba trafiłem. Tu jest Trzygłowska 32. To tu jest ten niebieski chyba budynek, to jest ten motel. Dzień dobry ponownie. Już się zameldowałem w Gryficach w motelu Restaurant 32. Czyli jest tutaj restauracja. Rano mam śniadanko. No tanie to nie było. Jedno z droższych miejsc, w jakim będę nocować, bo po prostu nic tańszego nie mogłem znaleźć. No ale jedną noc to jakoś przeżyję w tej cenie. Za to oj, oj, nie będę sobie żałował niczego na śniadaniu. A tak wygląda pokój. Tu jest łóżko, tu sobie rower wciepałem, tam jest jakieś biurko, jest telewizor, tu jakaś półeczka, wieszaki. Z tamtej strony też są jakieś wieszaki, chociaż woda jest jakaś. No i tu jest łazienka. Ręczniki są, to dobrze, bo nie brałem. No i tu jest prysznic. Szkoda, że nie ma deszczownicy, no ale już nie będę tutaj marudzić. No i to znowu ja, znowu ja. Dobra, odpocznę trochę i idę na miasto. Coś zjeść i na jakieś zakupy.